Dzisiaj wypuścili informację o patchu. Będziemy informację o patchu przeglądać. Bo trochę tych informacji tu jest. Fractured in Alterac Valley Community Card Review Round Up featuring Standard Wild and Duels. Dobra, zobaczmy. Last Minute Stormwind Achievement for Rogue, coś tam, coś tam. Okej. Karty. A no karty, karty. Kto gra w karty, ten ma łeb obdarty. Co to jest? Bunny Hopper. Dead Draw and Frozen. For a card review session last week. And here is vote from Bunny Hopper's stream. Okej. Okej. Ale to chyba byłoby na tyle, jeżeli chodzi o ten artykuł. Co my tutaj mamy? Last chance to pick up several bundles featuring Mercenary Battlegrounds Wild and Standard content. There are six bundles leaving Hearthstone shop. Okej. Legendary Mercenary Bundle. No, Mercenary Bundle to chyba whatever. Battlegrounds Bundle Halloween's End. Hallow's End. No ładne, ale raczej nie bardzo. Cowboy NZ has special skin for his fish. Okej. Jakieś voice'y. Battlegrounds Bartender Venari. No, obrazek za 10 euro czy tam dolarów mnie nie interesuje. Dobra, więc tutaj to olewamy. I tak, jeżeli chodzi o nowości, to pierwszą nowością jest plansza do Battlegroundsów. We have got a new paid cosmetic debuting in Battlegrounds. This board is called Arena of Champions and can be seen below. No fajnie wygląda, muszę przyznać, że nawet spoko. Jak ktoś chce sobie kupić, to może, że tak powiem. I to tyle. Jak to tyle? Pricing information not absent from the post.
Okej. No za 10 dolców. No znam kilka lepszych piw do wypicia. The bottom right portion of the battleground board are simplified when playing on mobile. For gameplay purpose, portion of board. A, okej. Jeśli prawa dolna część jest uproszczona na telefonach. No nie wiem, spoko to wygląda, no ale kupować nie zamierzam. Cztery nowe playable mercenaries coming to Hearthstone, including Valeera. Okej. Czyli Valeera i Vanessa dochodzą do mercenariesów. No, biorąc pod uwagę duże zainteresowanie tym trybem, to można by rzec, że raczej post mało interesujący. Nie będę nawet tego czytał, bo i tak zapomnę za 5 sekund, więc no nic interesującego. 22 Remus Diablo from Battleground Introduce Scabbs. Scabbs. Jak to się czyta? Kopiuj.
Scabs.
Tak, jak się pisze. Skapsik będzie. Diablo wypada i dochodzi nowy bohater. Scabbs will become the latest mercenary turned into Battlegrounds hero as his attempt to fill the shoes left behind by Diablo. Discover a plain copy of a minion from your next opponent warband. No to jest w sumie spoko. To gorsza wersja TES. Zmiany w ustawce idealne na short na YouTube'a. O, nie głupie nawet. Muszę przyznać, że dobry pomysł. To jest dobre. Za dwa dostajemy typa z bandy przeciwnika. Nie wiem, takie średnie się trochę wydaje. Czy możemy sobie zrobić skauta i zobaczyć, co ma, bo odkrywają się trzy stronicy. No ale tak.
Wydaje mi się, że gorsza wersja Tess, bo Tess dawała więcej tych stronników. I pewne, że dostaniemy to, co chcemy. To jest taki stronnik za dwa. Losowy poniekąd trochę. No nie podoba mi się bardzo. New bounties are coming to Hearthstone Mercenaries, expanding the Blackrock Zone. Hearthstone Mercenaries isn't only getting a round of new playable characters in this week, which pass is expanding the Blackrock Zone with four new bounties featuring the following characters: Razorgore, Vaelastrasz, Chromaggus, Nefarian. No niby spoko, no tylko że whatever. Hearthstone Duel gets a round of update in patch 2.2.0 with 15 passive. No dobra, duelsów też nie gramy. Więc tutaj też wiele nie powiemy. Ring of Black Ice. Whenever a minion is frozen, add a copy of it to your hand. No spoko. Jeżeli masz podobny build, to będzie przydatny minion. No tak, no tylko że patrząc na Tess, no to też ten Scabs jest gorszą wersją Tess, nie? A Tess jest słaba ogólnie. No dobra, no mamy update duelsów. No i mamy ścieżkę nową pokazaną. You can see Celestial and associated card back at the top right. Alright, there is Battleground, Mercenaries and more too. Chwila. Celeste to jest jakiś pracownik, nie? Top right. Może nie? To jakiś smok. No ale fajnie wygląda. Jakaś złota karta, Bob, jakieś ski. Nie, to są te. Nie skiny, tylko. Znaczy skiny do Battlegroundsów. Diamentowy korak, jakiś szaman, jakiś palek, jakiś mag. Coin, Bartender Bob, Złota Legenda, Mercenarisowy skład, Reverse i ten. No niby spoko, no jak ktoś potrzebuje większej ilości kosmetyków, no to luz. O Jezu, spać mi się chce. Nowe coiny.
Przydałoby się porównanie nowego i starego. Żeby było wiadomo ten, czym się różnią. No, znaczy to nawet, kurde, muszę przyznać, że bogato wygląda, jak tam za 20 dolców czy ileś. 8 skinów do tego, 3 skiny, barman, coin, złota legenda, jakieś mercenariesy, rewers, bohater, jeszcze diamentowe to i więcej expa. No to nie, no kurde, no faktycznie jak ktoś inwestuje hajs w Hearthstone'a, to worth it, imo. Celestial Dragon Mage Hero Skin. A, to jakiś 2 lat było ten, coś o tym Celeste. Ja pierwszy słyszę. Out of cards that my new hero Celeste become one of most popular posts on the site. A, w 21 stycznia 2020. I co w tym było takiego ciekawego? Nie kumam. No bardzo. No i tak naprawdę wszystko, jeżeli chodzi o to. Nic więcej nie ma. No nie, coś jeszcze jest. Upcoming Alterac Valley Faction War Legendary Questline requires over 300 games to get golden card rewards. Dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry. More information is available now on the upcoming Faction War event that is coming to Hearthstone in the Fracture in Alterac Valley expansion, including details on new legendary questline. Looking into the game makes you choose your faction. Okay, if you have logged in since previous patch, you have already chosen your faction for the event. The war runs from December until January. When the war ends, a tally will occur and the winning faction decide which card will get diamond art. Legendary questline is available that is progressed by earning honor. This questline rewards several rare golden cards. There is also golden legendary reward at the end. The card from the faction you didn't pick. Okay. How hard is to finish Alterac Valley Legendary Questline? Czy zrobię jakiś poradnik do starć? Biorąc pod uwagę, że nie gram ich w ogóle, to chyba nie bardzo. With 7200 honoru being required to unlock all the rewards. That is cool.
If you didn't win any. Oh. Incoming bot storm. <laughs> Dobre stwierdzenie. We know we are the best through and will win all your games. 180 the fewest number of game. Realistic. Knowing that encounter coś tam, coś tam. But is 300. Ło panie, 360 gier? No to faktycznie w cholerę przecież to jest. To jest faktycznie w cholerę. Jak to miesiąc ma trwać, to trzeba gdzieś ze 12 gier dziennie grać. Nawet ja tyle chyba nie gram. No proszę. Ale o co? Jaka będzie legenda na pierwszym kroku nowej ścieżki? A nie wiem, zamknąłem już tego posta. Chyba, że tu jest... Nie, tu nie ma. Poradnik do starć. No ale stary, no mówię ci, że nie gram w ten tryb, no to jak mam ci zrobić poradnik do starć? O co chodzi z tymi 360 grami? Rozpoczyna się walka pomiędzy Hordą a Aliansem z wyjściem dodatku Alterac Valley. I żeby zdobyć maksymalną nagrodę, czyli złotą legendarkę, taką jaką się nie wybrało. Czyli jak wybrałeś Hordę, to dostałeś tego. A jak wybrałeś Alians, to dostałeś tego. I jak dojdziesz do ostatniego poziomu, to zdobywasz tego, którego nie wybrałeś. Kurwa, dobrze to powiedziałem? Chyba nie bardzo. Jak wybrałeś Alians, to dostałeś tego typa. I żeby dostać tego za friko, trzeba zrobić, wbić 14 rangę PvP, to jest z wanilii. I żeby wbić 14 rangę PvP, trzeba zbierać honor. I łącznie tego honoru trzeba zebrać 7200. I żeby zdobyć 7200 honoru, średnio trzeba wygrać 360 gier. O to chodzi. Więc trochę tego jest do farmienia. No dobra, no ale to chyba wszystko. No nie ma tutaj zbyt wielu nowości do omówienia więcej.
Tak myślę. Zresztą też trochę mi się ziewa. Informacja o aktualizacji. Szturmujemy Dolinę Alterac już 7 grudnia. Okej. Zmiany w trybie najemnicy. Okej. Zmiany ustawki. Okej. Zmiany starć. Okej. Rotacja na arenie. Okej. I błędy. No i to w sumie wszystko. Tu mamy... Aha, tutaj mamy... A, tu są nagrody. Legendarna karta Lokholar Władca Lodu. Niewytwarzalna i najemnik Vanessa Van Cleef. To jest na pierwszym stage'u. I tu jest cały ten... Aha, bo to są złote karty jeszcze. No dobra, no nie powiem, żeby to było coś super interesującego w tych zapowiedziach wszystkich. Znaczy takie standardowe rzeczy. Rzekłbym. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu.